I'm a survivor. I'm not gonna give up.
Ale dzisiaj będzie test, czy się znam na robocie, czy nie, czy gadałem głupoty, czy nie. Panowie, chciałem żyletki generalnie wziąć, ale nie mogłem teraz znaleźć. Jak ja kiedyś dziadek się ścinał takimi żyletkami, e, brodę, tak teraz tego nie mogę nigdzie znaleźć, ale mam takie dwa noże. E, one też są, jak to widać, cieniutkie. Czy dałem radę to pospawać? Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy, czy, czy gadam głupoty z tym pulsem, czy nie. I jak idzie to pospawać? Patrzcie. Tak to wyszło. E, było to spawane z drutem jeden dwa. I wbrew pozorom było to spawane na dosyć dużym prądzie. E, dla osób, które czasami gdzieś tam się wypowiadają negatywnie w komentarzach, panowie, zapraszam po takie noże Stanleya do sklepu budowlanego i wstawiać w komentarzach, jak wyście to zrobili. Albo jak byście to zrobili. Piszcie, piszcie. Patrzcie z tyłu, jak to wyszło. Ja wam powiem, że w swojej dziewięcioletniej karierze znam tylko jedną osobę, która tak potrafiłaby zrobić i to jest Dawid z Holandii, który czasami też się wypowiada tutaj w komentarzach. Pozdro. Eee, a dla tych, którzy chcą się dowiedzieć, jak ja to zrobiłem, panowie, obserwacje, a niedługo też wstawię filmik, jak ja to zrobiłem, że to tak wyszło. Żeby też nie było, że tutaj oszukuję i podszlifowałem krawędzie. Patrzcie, specjalnie wziąłem drugi nóż. Równo go ustawimy. O, pyk. Zobaczcie, także idealnie tutaj na środku jest spawane.